Siemanko, witam i to jest Arena Breakout Infinity, a jestem Adrian. Pokażę jedną z ważniejszych rzeczy w tej grze, jaką są sprzedawcy i jeden z najważniejszych sprzedawców w tej grze nazywa się Deke. Deke jest dosyć specyficzny, ponieważ bardzo często tutaj na dole macie w kontaktach limitowane rzeczy do kupienia. Oczywiście nie zawsze oddaję, bo nieraz oszukuję, ale wchodzimy w Deke Vision, otwieramy, klikamy Purchase, wciskamy i Get Limited Items.
Listen here, seize the opportunity.
Sprawdzamy, jakie są limitowane itemy, które mogą coś nam dać. I teraz tak, mamy możliwość sprawdzenia. Uwaga, tylko teraz czasem, bo czasem te ceny się zmieniają bardzo szybko i możesz nie zauważyć, kupić drożej, ale możesz wejść, wyjść, wejść, wyjść, sprawdzić sobie cenę lub odświeżyć. Na przykład Steamka Booster, który daje troszeczkę więcej energii, szybkości i wytrzymałości na 300 sekund w trakcie na przykład ostrej strzelanki, też się przydaje. Ile ona kosztuje? Ona kosztuje 1,34, a Dake daje nam je 3, czyli tu mamy 3 sztuki, za 48. Opłaca się? Ogólnie się opłaca. Naprawdę fajna, przydatna rzecz, ale możemy też poczekać później i sprawdzić, czy cena nie zejdzie, bo przed chwilą była trochę niższa. Kosztowała 45, teraz jest 48. On czasem tak troszeczkę. Mamy na przykład też Endurance'a, ale tego słabszego, na 180 sekund. On kosztuje, dajmy na to, o 10 tysięcy, a my możemy go kupić za 14, 3 sztuki. Więc jak najbardziej się opłaca, mimo że jest krótsze działanie. Sprawdzamy to już 50 tysięcy. Poczekamy, możemy wejść później. Sklep Dejka odświeża się o 7 rano, 14 godziny i 19 po południu. Możemy sprawdzić te elementy, które mogą nam się opłacać. Bardzo często daje amunicję złotą, akurat w tej chwili jej nie ma. Wtedy sprawdzamy sobie ją, wchodzimy, przeważnie kupujemy ją za połowę, dajmy na to za nawet 400 tysięcy, a za 900 tysięcy możemy ją sprzedać. Kupujemy za 250, a za 500 tysięcy sprzedajemy. Jeżeli brakuje nam gotówki, możemy to robić. Zachęcam do zostawienia lajka, obserwacji. No, na pewno. I teraz mamy Dejka i czy ten Dejk coś oddał? Level 6 oddał za 300 zamiast 450. USAS 73 to może nie do końca. Chestrik 95, a normalnie 40, także zajebiście oszukał. <laughs> No. Tu mamy ile? 41. To wezmę, tą klatę czwórkę. Tu 40 to mnie. Tu kask czwórka, to też do zbierania jest na botach i to też się nie opłaca.